Jesteśmy po K S W pięćdziesiąt trzy, jest z nami Artur Kornik Sowiński. Przede wszystkim gratulacje. Y, Co na świeżo po walce powiesz?
Nie, no fajnie. <laughs> Cieszę się, że wygrałem oczywiście. No teraz już troszkę te emocje raz, że oś, już osiadły, dwa, że no kurczę, no teraz jesteśmy świeżo po walce Jakubca, no, która nie poszła tak jak zakładaliśmy, jakbym sobie tego życzył, więc już ten humor w ogóle tak usiadł. No ale jak wrócę do, na mieszkanie, to z tego co wiem, to pizza czeka, więc myślę, że ta euforia jeszcze dzisiaj dopiero zostanie osiągnięta.
Artur, co się dzieje? Druga walka, drugi knockout.
No, dobrze się dzieje. <laughs> Nie, no wiesz co, tak, yy, bardzo ambicjonalnie do tej walki podszedłem yy, i założyliśmy sobie z trenerem, że udowodnimy, że ze, z tak dobrym stójkowiczem, bo ja uważam Gracjana, yy, jeżeli chodzi o stójkę, to jest yy, top naszej kategorii lekkiej. No i chciałem mu pokazać, że ja jestem yy, wyżej w tej hierarchii niż on. Yy, I tak nawet szczerze mówiąc, tam nie było jakoś super planu sprowadzania go do parteru. Nawet mieliśmy taki, takie założenie, że będziemy, że narożnik w trzeciej minucie czy tam w drugiej zacznie krzyczeć, że mam wchodzić w nogi, żeby tak go troszkę, może powiedzmy, pomyślał o tym, że będę wchodził w nogi, ale cały czas mieliśmy w planach robić stójkę i ja wiedziałem, że to się skończy nokautem i to takim, gdzie moja ręka powędruje po, potem w górę, a nie tak jak wszyscy obstawiali, że jeżeli będzie nokaut, no to, to Gracjan. Te opinie mi bardzo weszły na, na ambicje i, i postanowiłem to zmienić.
Artur, a jak wysoko ty stawiasz siebie w hierarchii kategorii lekkiej w K S W? Ponieważ macie tam kilku naprawdę klasowych zawodników, jak Borys, jak Wrzosek, jak Marian, jak, jak Kazieczko. Ty jesteś po drugim bardzo mocnym nokaucie, więc ty chciałbyś dostać tą walkę o pas?
Po drugim mocnym nokaucie i po trzecim zwycięstwie w kategorii lekkiej. Odkąd podszedłem w piórkowej, to jeszcze walki w lekkiej nie przegrałem, bo walczyłem z Normanem i z Normanem przegrałem walkę, ale to była w kategorii siedem cztery, mhm. Więc tego nie zaliczam do kategorii lekkiej. E, tak, stawiam siebie wysoko, aczkolwiek e, uważam, że wyżej nade mną jest, e, no, na, z tych co wymieniłeś, no to, to na pewno nie Wrzosek, no bo Wrzosek na tą chwilę ma jedną przegraną w kategorii lekkiej. Mhm. Ja dzisiaj walczy z Borysem, jeszcze nie wiadomo jak, jak, jak mu pójdzie. Nawet jak ten, no to to jest jedno zwycięstwo, jedna przegrana, tak? Ja jeszcze raz przypomnę, ja mam tych zwycięstw trzy. E, ale na pewno wyżej w, w hierarchii e, Jeżeli chodzi o zwycięstwa i drogę o pas, jest Marian Ziółkowski i Kazieczko. Uważam, że oni powinni, nawet słyszałem, że jest taki plan ich zestawienia, więc uważam tą walkę jako eliminator, sportowy eliminator do walki o pas. Bo to wiadomo, ktoś może sobie zawsze tam tą walkę wykrzyczeć. Tym krzykliwym to na pewno nie będę ja.
Czy ewentualny zwycięzca z walki Mańkowski-Wrzosek to może być twój kolejny przeciwnik? Byłbyś zainteresowany takim starciem?
Wiesz co, ja walk nie odmawiam, no ja mam świadomość po prostu tego, że pewnie ze względu na to, że jestem coraz starszy, podejść do, do pasa będę miał jedno <laughs> i chcę to zrobić mądrze, chcę to zrobić na spokojnie, tak jak wspominałem wcześniej, bez wykrzyczenia, ponieważ widzę, że jesteś in the cage. <laughs> Chciałbym naprostować jedną sprawę. Mariusz w wywiadzie z Gracjanem zasugerował, że mówiłem, że kiepskim pomysłem, że ja powiedziałem, że kiepskim pomysłem było przyjechanie do Bastionu, co zresztą fajnie w sumie wyszło, bo Gracjana pewnie to z, zdenerwowało, ale ja nie mówiłem absolutnie o Bastionie, tym bardziej ogólnie o Śląsku, tym bardziej, że Gracjan nawet w tym okresie przygotowawczym teraz do tej walki nie odwiedził Bastionu.
Tylko ogólnie o Śląsku. Tylko Paco Team.
No i dziękuję bardzo. I to chciałem naprostować, żeby tam potem nie, nie miał ktoś jakichś, nie wiem, pretensji do chłopaków z Bastionu, bo <laughs> absolutnie <laughs> to no, dziękuję.
Natomiast wręczyłeś wczoraj Gracjanowi pewien prezent.
<laughs>
Myślisz, że teraz mu się przyda, no bo jednak jego humor nie będzie napawał do tego, żeby się uśmiechać, więc ta maska, którą mu wręczyłeś, może być często teraz używana.
Nie no, to wiecie, to, ten, ta maska to, żeby to teraz ktoś nie odbierał jako jakąś tam złośliwość. Ja też wiem, że Gracjan mimo tej mimiki, tej prezencji całą, jaką on tutaj prezentuje, gra, tak bym to bardziej nazwał, to jest chłopak, który, którego ja osobiście bardzo szanuję i który ma też dystans do siebie, zresztą było widać po przyjęciu maski, tak? Nie, niektórzy, jak mówiłem właśnie o pomyśle z tą maską, to powiedzą, o fajnie, na pewno się zepnie na tym ważeniu. Ja mówię, no nie, no <laughs> przecież ta maska w żaden sposób go nie obraża, po prostu to jest uśmiechnięty Gracjan, którego ludzie no, na co dzień nie mają okazji widzieć, bo Gracjan nawet jak wygrywa walki, to nie jest uśmiechnięty, więc do, do tego to nawiązywało, to nie był żaden jakiś tam ten, no na pewno jest w złym humorze, bo jak każdy sportowiec bardzo ambicjonalnie podchodzi do swoich walk i założę się, że nie ma tutaj osoby, która dziś, po dzisiejszej porażce miałaby dobry humor, no więc Gracjan no pewnie dzisiaj no, no nie zazdroszczę humoru po prostu. No.
Zapytam cię, zapytam cię o twój warsztat. E, Patrząc od pojedynku z Normanem Parkiem, e, poprawiłeś się na tyle, że już jesteś w stanie, na przykład gdyby był taki rewanż ewentualnie z Normanem w kategorii siedemdziesiąt kilogramów, e, stoczyć go ponownie? Czy na przykład e, myślisz o tym w ogóle? I czy myślisz teraz o tym, że na tyle się poprawiłeś, że możesz już praktycznie powygrywać z wszystkimi?
Jak ja słyszę <laughs> wal, walka rewanżowa z, z Normanem siedemdziesiąt kilo, to wiesz co, to jest taka, to jest taka abstrakcja, że jak ktoś mi mówił, że Gracjan mnie podda, to jakoś tam próbowałem głową sobie to wyobrazić, ale Normana w siedemdziesiątce, słuchajcie, no, On kategorię siedemdziesiąt zrobił tak naprawdę dwa razy.
Wiadomo, wiemy, o co chodzi.
Do pierwszej walki z Gamrotem, do drugiej już wagi nie zrobił. Potem była e, walka z Klewickim, kategorii e, limitu wagowego nie zrobił. Potem walczył e, w siedem siedem z... Nie, tak, potem walczył w siedem siedem, siedem cztery ze mną, siedemdziesiąt zrobił znowu na Wrzoska i tam absolutnie nie wyglądał na rewelacyjnego.
Borys z Borysem.
No Wrzosek wziął tą walkę dwa tygodnie wcześniej, zrobił wagę i wyglądał, jeżeli chodzi o tam, no wiadomo, no przegrał tą walkę, ale, ale nie było jakiego, jak, jakiejś przepaści. Norman, jeżeli on robi siedemdziesiąt kilo, to on jest naprawdę słabym zawodnikiem ze względu na to, że to jest za duży limit do robienia wagi dla niego. No ale niestety no, nie ma jaj, żeby powiedzieć, kurde, jestem za ciężkim, za grubas, jestem za gruby i po prostu leniem i chcę iść kategorię wyżej. No bo bądźmy szczerzy, no w siedem siedem są takie konie jak, wiesz, no, Jakubiec, Grzebyk, już nie mówię o Soldiczu, nie? No. No.
Wracając jeszcze do Gracjana Szadzińskiego i jego pobytów na Śląsku, czy teraz, skoro już mierzyliście się w pojedynku, jest możliwe, aby Gracjan odwiedził Silesian Cage Club?
Tak, no ja, ja bardzo nawet bym sobie chętnie po, po, potrenował. Nie, no szczerze, to, to, to była taka zagrywka też pod publikę, nie? No bo bądźmy szczerzy, no to nie było tak, że Gracjan przyjechał na Śląsk i ja dostawałem po dwadzieścia telefonów, słuchaj, on idzie Mariacką, idzie na trening i skończył go po półtorej godziny, tak? Po prostu, no jeżeli ktoś przyjeżdża na Śląsk, to wiem, że przyjeżdża na Śląsk, wiem do jakiego klubu, czyli też wiem mniej więcej, co tam trenuje, wiem, znam tych sparring partnerów, no bo jeżeli jest ktoś ze Śląska, no to ja tych chłopaków też znam. No po prostu nie było to zbyt przemyślane, ale Gracjan też chyba bardzo szybko się zorientował, że to jest słaby pomysł, bo on tam ile był, chyba cztery dni, pięć dni na tym Śląsku.
Artur, przed walką miałeś taką, że tak powiem, czapkową tajemnicę, o której dowiedzieliśmy się na walce. Może pokażesz teraz już po walce do kamer, co się zrodziło na twojej głowie.
A nie, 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 to trzeba wykupywać pay per view albo śledzić mojego Instagrama. I, i tam, tam to, to są jedyne rzeczy, gdzie, są, gdzie to jest pokazane. E, słuchajcie, no na tą chwilę jest plan, że to będzie dalej rosło. E, zobacz.
To jest swego rodzaju talizman?
<laughs> Zresztą niektórzy mi pisali, że to jest poduszka, że jak mnie Gracjan uśpi, to po prostu będę, jak będę padał do tyłu, to będę miał miękko. E, będzie to prawdopodobnie rosło, chyba że mi się odwidzi, to zetnę, ale na tą chwilę idzie lato, więc już to mam pewnie opalone, więc nie mogę tego ściąć, bo będę miał blade z tyłu. Więc do jesieni na pewno to będzie rosło, więc na kolejnym K S W myślę, że już zobaczycie jakiś taki warkoczyk.
I będzie obrotówka z warkocza.
Ej, ale to by było dobre. Te, <laughs> to by było kozak.
To byłoby kozak.
Jeżeli to kiedyś zastosuję, to słuchaj, dostaniesz udziały.
Okej.
Mógłbyś skomentować w minutę to, co działo się w walce Andrzeja Grzebyka i Tomka Jakubca?
Tak.
Jako menadżer Tomka Jakubca, jako M M A Familia. Gdybyś mógł krótko powiedzieć, no nie taki chyba debiut tutaj, nie takiego debiutu oczekiwaliśmy, nie?
Nie, no wiesz co, zasada jest prosta. Albo wygrywamy, albo się uczymy. Z tej walki e, dzisiaj Tomek musi wyciągnąć wnioski. Ja jestem jego menadżerem, a nie jego trenerem, więc e, ja tutaj, no chyba że mnie Tomek spyta, no to tam wyrażę swoją opinię. E, Tomek jest bardzo dobrym, ambitnym zawodnikiem. Na pewno go dzisiejsza porażka wzmocni, ze względu na to, że jestem stuprocentowo pewny, że on wyciągnie wnioski. Dopóki nie wyłapał tej pierwszej bomby, to też widzieliśmy, że to on był zawodnikiem, który trafiał, tak? Nie miał niestety okazji zaprezentować moim zdaniem najmocniejszej jego części, czyli parteru, ze względu na to, że jak nie wszyscy wiedzą, on ma czarny pas i w brazylijskim jiu-jitsu jest naprawdę mocnym zawodnikiem. Tak jak mówię, jest bardzo ambitny, więc ja wierzę w to, że czasami noga musi się tam powinąć, musimy zrobić krok w tył, tylko po to, żeby właśnie wziąć rozbieg i, i tak będzie w przypadku Jakubca.
To co, dziękujemy bardzo za wywiad.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze chciałem pozdrowić i podziękować wszystkich moich sponsorów, których loga możecie znaleźć na moim Instagramie albo Facebooku, nie będę wymieniał. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki, dzięki.